Andrzej Splutycz, znany z popularnego serialu Rolnicy Podlasie, wydaje się być osobą, do której widzowie stopniowo przywykli, podobnie jak do faktu, że nie każdemu musi przypaść do gustu. Znany z tego, że często wzbudza zdziwienie swoimi nietypowymi działaniami, Andrzej regularnie znajduje się pod ostrzałem komentarzy internetowych. W ostatnim czasie znów stał się celem krytycznych uwag ze strony użytkowników internetu, co tylko podkreśla, że jego postać nadal budzi emocje. W kontekście serialu Rolnicy Podlasie postać Andrzeja Splutycz wyróżnia się na tle innych, przyciągając uwagę widzów swoim unikalnym zachowaniem, choć być może dla niego samym jest to obciążające, gdyż nikt nie lubi być ciągle obiektem nieprzychylnych komentarzy. Z drugiej strony wydaje się, że Andrzej nie przejmuje się zbytnio tym, co ludzie mówią. Jego postać jest regularnie krytykowana za różne aspekty życia na wsi, od osobistego podejścia do życia po sposób zarządzania gospodarstwem. Internauci zarzucali mu m.in. brak dbałości o własny wygląd, wykorzystywanie pomocy innych, a także krytykowali stan jego podwórka. Ostatnie zmiany, które miały miejsce w jego gospodarstwie, jak na przykład uprzątnięcie błota czy wprowadzenie nowych maszyn, w tym opryskiwacza, przyciągnęły szczególną uwagę. Jeśli chodzi o kwestie związane ze sprzętem rolniczym, Andrzej Splutycz zdaje się nie przykładać zbyt wielkiej uwagi do jego odpowiedniego przechowywania i obsługi, co zwróciło uwagę wielu widzów. Rolnicze maszyny, które są dość drogie i wymagają starannej pielęgnacji, często były przedmiotem uwag krytycznych ze strony widzów, którzy zauważyli, że nie wszystkie z nich są przez Andrzeja odpowiednio obsługiwane. To wywołało kolejną falę krytyki w internecie, zwracając uwagę na to, jak ważna jest odpowiedzialność za używane narzędzia w rolnictwie. Pomimo tych uwag, wydaje się, że Andrzej nadal pozostaje wierny swojemu stylowi życia, niezależnie od opinii innych. W większym zielsku mógł postawić, to by było łatwiej podczepić. Tragedia. Już w krzakach sprzęt stoi, gratulacje. Czytamy w komentarzach pod filmem, który dodał Andrzej Splutycz z serialu Rolnicy Podlasie. Jak myślicie, komentujący mają rację? A może na siłę szukają pretekstu, by przyczepić się do Andrzeja?